Cześć kochani, to Jarek z kanału Amator Wędkarski. Dzisiaj przyjechaliśmy trochę nad jezioro Kajkowo, połapać na klasyk i na metodę. Zobaczymy, już jest październik, zobaczymy jak ryba chodzi teraz. I może coś się uda polować. A co się nastawiam? Na połotkę i na leszcze. Nie nastawiam się na więcej, tutaj, ale no zobaczymy. I teraz tak, krótko, zwięźle. Do metody przygotowałem sobie Featherbite'a, Fishmeala słodkiego. Mamy tam wymieszany S K Dynamika z Bestem, Alerem trójką. I przygotowałem w razie czego trochę niewiele tego Perfect Swima, żeby zobaczyć, może jakby ta ryba nie, nie podchodziła, żeby po prostu ją wnęcić, że jak będzie windowało do góry, żeby ona podeszła dno. A na klasyku to wziąłem tak, mam uniwersalną zanętę trapera, tak jak zwykle. Jakiś tam joker jeszcze został, więc dodałem. I znalazłem w lodówce jakieś resztki peletu zamrożonego razem z zanętą, nie wiem co to jest. I to wszystko. A będę łapał tylko na białe robaki, nie brałem więcej. Wędki używam tak jak zawsze, widzicie. Feedery, Feeder Stinger trzy sześćdziesiąt jeden od trzydziestu do sześćdziesięciu C W, a drugi od pięćdziesięciu do stu dziesięciu C W. I co? Zobaczymy. Będziemy rzucać, próbować. Może coś się złapie. Dobra. Zapraszam do obejrzenia filmu i trzymajcie się. Co, lecimy koksem. Na początku zabiję tę wędkę na koszyk. Nie wiem, czy nie będzie wypadało. Jak mi będzie wypadało, to najwyżej dowolę ten. Yy, no dosypię tego zanętę, bo trochę nie wiem, czy nie przemoczyłem. To? Aj, tak miało być. Patrzę, dwunastka, już jak zwykle mi się spodnie zaczepiło. A białe robaki, jak nie, to zobaczymy, jeszcze może mam jakieś większe haczyki. Nie wiesz, jak nie, to dziesiątkę nadziergamy, a na początku białe i wszystko rzucam. Nie sobrałem jedną krótką, to, to tam gdzieś dalej rzucę. Chyba że mi się zerwie zestaw, no to to będzie lipa. A nie, dobra. Spoko. Akurat taki dystans.
Od razu klipa. W razie czego nęcił w jednym miejscu. Już zielsko trochę siadło, więc nie jest tak źle. Szczytowa do góry. Myślę, że tu zamontuję podpórkę. Szczytowa do góry. Nie, tam podejrzewam, że chyba będzie około cztery, cztery i pół metra. Bo to jest gwałtowny spadek nagle. Powinno być wszystko ok. Dobra, teraz dopnę. No i czekam na rybę. I zaraz metoda. Metodę pierwszy kanibal leci. Mam tam apfisza, tak jak zawsze. Apfisz, eskę. Mam tego. Już jakieś szturchnięcia są na tym. Yy, na klasyku. Co tam jeszcze? Featherbite'a, Match Pro, ale chyba nie będę wszystkich używał. Spróbuję tak jak pojadę klasykiem, albo ten Apisz, eska tylko dzisiaj. Tak jak mówiłem, to jest pelet. Dwójka i trójka, nie wiem, czy nie będę musiał domoczyć. Ale to zaraz zobaczę, jak będę wyciskał, ale chyba będzie trzeba jednak domoczyć. W domu robiłem wcześniej, bo już jest coraz chłodniej. Tak. Zanętę też mam przygotowaną, więc w razie czego, jak nie, to będę jeszcze nęcił zanętą też. I czapkę robił. Sprawdza się ta wyciskarka jednak lepsza niż guma. Dobra, nie, będzie trzeba domoczyć, bo się widać, że suche. Ale to się domoczy. No i dobra, na początku taki. Jak nie, to mówię, będziemy chodzić jeszcze zanętę. Czy się nie rozsypie na początku, przy pierwszym rzucie. Tak jak przypuszczałem, deszczyk. Dobra, zobaczę, jak spadło, czy spadło, jak nie, to nabiję na nowo. Dobra, domoczę zaraz ten pelet i ogarnę, to lepiej.
Zrobię, dopóki wiem, czy mniej więcej to spada. Wezmę do strzelę pelet osiem milimetrów, tam chociaż kilka sztuk, no mam. Jakieś tam szarpnięcia są. Na metodę chyba albo ocierka może. No to może nie wiem, ale strzelę w razie czego. No głęboko daleko tak, nie strzelę, nie rzucam. Więc podejrzewam, że powinien dolecieć ten pelet. To jest osiem milimetrów. Tak jak widzicie zawsze z poprzednich filmów to tak samo jest. Używam. Proca tak samo, tak jak chińska jeszcze dalej. Może trochę mocniej by było, to by było trochę lepiej. A? Dobra, zobaczymy tak. Dobra, zobaczymy, czy coś na klasyku siedzi. Jak szarpnięcia były. Może siedzi jakaś płotka. Ua! A nie, nic. No co to tak szarpało lekko? <laughs> Ale robak obiadło. Kurczę. A jakoś tak bym to jakby brało. No nic, trudno. Robaka i lecimy dalej. Teraz apfish wanilia spróbujemy. Następna kulka na metodę. Teraz lemona żółtego założę, spróbuję. I myślę chyba, że będę jeszcze w międzyczasie dawał booster dwa, cztery, jeden fish. Ale tak chyba co drugi rzut. Na razie cisza, jakieś ociergi tylko na klasyku są. Teraz zobaczymy klasycznego czosnek fisza. Ale żem rzucił. <laughs> Kurde, czekaj, trzeba nabiję jeszcze raz podajnik. Brałem Worcester. Zobaczymy teraz, może coś ściągnie. E? Myślę, że ten drugi rzut będzie lepszy.
No i dobra. Niech opadnie. I napnę. Kombinuję z tymi braniami, ale na razie tylko samocierki. Więc mówię, spróbuję coś innego trochę. Pa. Dlatego spróbuję tu z tych drzew łowić jak kiedyś. Założyłem piłkę. Wody było sporo, więc jest szansa lepiej rzucić. I zobaczymy, czy to się uda. Może już się nie, nie uda, bo coś pęcło. Ale zaraz zobaczymy, może stoi to. E, jest, spoko. Tylko trzasnąłem chyba drzewo. No i dobra, zobaczę, czy tutaj piłkę ma założoną, to w razie czego tak będę widział jakieś branie. Czy tu weźmie, czy nie. I tę metodę przerzucę. O kurde. <laughs> Tylko zaklipuję sobie, żebym wiedział. Krótszy dystans jednak. Oby płoć chociaż. Ui, ale wielka. Ui, hi, hi. Jest pierwsza płoć. W końcu. Krótszy dystans jednak. Tu tylko metodę dopnę. No metodę na razie cichutko. Niewielka, ale w końcu. Boże, po tylu godzinach. O, patrz, mi się przywrócił. Czekajcie, zaraz ją odepnę. No nie jest to diabeł, ale no fajnie chociaż że wzięło. Dobra, uciekaj. Pyk. Łapię dalej.
Powiem wam, że na razie szału nie ma. A jedna płoć jest tylko jakieś otarcie. I coś mi na metodę wyciągnęło. Chyba może też coś otarło. No i zapróbuję dalej, zobaczymy. Ale jest bez rewelki, to na pewno. Jedna płoć. Może ze sobą się przygotowałem. Mogłem wziąć sobie w sumie kupić tost. Znaczy tost. Chleb tostowy. Go przetrzeć, wtedy spróbować sobie jeszcze z przyprawą z piernika może dać. Może wtedy by szło jak w zimę. W lutym. Ta płoć albo ten. No ale trudno. Nie pomyślałem tym razem. Muszę teraz się posiłkować tym samym. Ale no nie jest tak aż tak, nie wiem, bez <laughs> rewelki. Nie wiem, czy to ono ociera to, czy nie. Dobra, walczę, zobaczę dalej. Jeżeli się uda, to uda. Jak nie, no to nie, no trudno. <laughs> Chociaż kurczę, szkoda. Bo, bo już wrzesień trochę zapanikował mi adrenaliny. To liczyłem, że jeszcze trochę się odpalą te ryby tutaj. Przynajmniej na Kajkowie. No ale jak nie, to nie, no trudno. Najważniejsze wyjść z domu. Posiedzieć trochę nad tym jeziorem. Dobra, lecę dalej, próbuję. Zobaczę, co z tego wyjdzie. Może pyknie coś jeszcze, a jak nie, no to trudno. Wiecie co, spróbuję pelety strzelić. Troszkę metrowego zobaczę, może coś szuka. Strzelę tak chyba z jeszcze z jeden i zobaczę. Zobaczmy, co to.
Oby płoć chociaż. No. Płatka, nie wielka, ale fajnie. Wow. Dobra. Pyk. Nie wiem, są takie spektakularne brania jak karpiu, ale dobrze, chociaż wytnęła. E? Już, już, już. Tak, dobra, uciekaj. Fajne jest to w tym, że można chociaż tutaj tył <laughs> te, jak to się nazywa, drganie szczytówki mniej więcej złapać. Tafla już się uspokoiła. No, pociągnij jeszcze raz i zobaczymy. Ale są spławy. Wielkości trochę, chociaż to jest pół godzinki, żeby ona chociaż jedna wzięła na tą metodę. Ja mówię, żeby wielki, ale leszczyk jakiś chociaż dwadzieścia trzydzieści centymetrów, o spoko. Dobra, sprawdzimy, czy coś jest na haku. Na razie klasyk, jakoś tam się raz, dwa razy. Jo, jest następna. Wisiała jedna. Tak? Nabez zrobił rak ryba. No już, już, już. Taka następna. Uciekaj. Teraz nie wiem, czy to z opadu wzięło? Czy jeszcze nie? Kurczę. Wydawało się, że było branie, ale z opadu? Coś rybaka przytarmosiło, ale chwila, moment i minęło. Trochę przygnę. Powiem wam, że widać jakieś spławy są bąbelkowania, ale nie wiem, niedużo chyba. Nie, może tu leszczyk siedzi i ryje.
To właśnie ruszyło. Tu było właśnie tak na wprost tego bubla. No i tak przesunęły się trochę tu i trochę tu. Może ta rybka odpali, bo widać, że już trochę zaczyna żerować. Chociaż trochę, żeby połapać. Chociaż jeszcze z jakąś jedną większą sztukę. Nie mówię, że karpia, ale leszcza tu bym chciał złapać tutaj. Choć większego. No ale dobra, próbuję jeszcze dalej. Aj, sorry. Właśnie. Tu było tu. Jak wędka. Tam są jakieś spławy, tu widać, że drobnica. Dobra, popolujemy jeszcze. <laughs> Chyba następną. <laughs> Lubię, powiem wam szczerze. Z jednej strony fajnie karpie, bo karpie szarpią <laughs> maksymalnie mocno i szybko. Ale <laughs> powiem wam, że płoć jest wdzięczną rybą. Łapie cały rok praktycznie. Bierze raczej. Łapać też cały rok można ją. O ile to płotka, tak samo jak leszcz. Wzdręgi to tak jeszcze taką już później się no nie łapałem, ani wiosną też nie. Ale płoć to chyba praktycznie tak jak mówią, cały rok można łapać. No dobra, zobaczmy, będę jej męczył. Czy to wzdręga? E, płoć. <laughs> To większa, bliżej, a większa. No dobra, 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 dobra. Jednak nie, taka ziuta. No. A wi. No co by to koło. Już dawno nie łapałem takich małych. Ale pobawić się można, nie? Dobra, czekaj. Rzucam, zobaczę dalej. No i dobra, kochani, ja kończę. Na klasykę opadły cztery płotki. Na metodę cicho. Widać, że ta ryba jeszcze żeruje, mimo że październik jest. Widać to bąbelkowanie i tak dalej. Jeszcze w następnym tygodniu ma być ciepło się zrobić, więc jeszcze uderzę tam na jedno, na to wodę tam, gdzie zawsze łapię. Na te karpie wyjeżdżę. I może jeszcze tu uderzę. Tu, no i no, na drugą stronę. I póki jeszcze ta ryba, tam temperatura trochę wzrośnie i ta ryba jeszcze będzie żerowała. No nic. Najważniejsze to, że coś tam wpadło. Dzięki za obejrzenie filmu. Zapraszam do subskrypcji kanału Jar Jarka, <laughs> kanał, kanał Amator Wędkarski Jarka. No, Amator Wędkarski. Dzięki za lajki i za komentarze. Trzymajcie się, bądźcie zdrów. I zapraszam Was do następnego filmu. Jarek, cześć.